Takiego człowieka trzeba niestety zabezpieczyć pasami bezpieczeństwa. Wtedy kontroluje się, trzeba przychodzić co 15 minut do takiego pacjenta. Co 4 godziny lekarz musi przedłużać takie unieruchomienie i dopiero kiedy pacjent jest już w pełni bezpieczny, można go z tych pasów zwolnić, ponieważ w przeciwnym razie on na przykład mógłby, nie wiem, wyskoczyć przez okno. Tak? Witajcie, moi drodzy, w trzecim odcinku poświęconym uzależnieniu od alkoholu. Tak? W poprzednich dwóch odcinkach mówiłem, kto jest uzależniony, jakie są kryteria uzależnienia od alkoholu, a jakie są konsekwencje, jakie jest zejście choroby alkoholowej. No a dziś może bardziej optymistyczny odcinek, a mianowicie leczenie. Więc pierwsza podstawowa zasada jest taka, że im wcześniej, im we wcześniejszym stadium zacznie się leczyć ludzi uzależnionych od alkoholu, tym lepiej, tym łatwiej, tak? Kiedy ktoś już jest bardzo głęboko uzależniony, kiedy pojawia się na przykład padaczka alkoholowa, majaczenie alkoholowe, no wtedy jest na pewno dużo ciężej. I w tych właśnie takich ciężkich, trudnych przypadkach leczenie najczęściej zaczyna się od wizyty na oddziale detoksykacji. Więc człowiek, który przerywa ciąg alkoholowy, jeszcze przez jakiś czas będzie miał w swoim krwiobiegu ten alkohol, no ale kiedy on spadnie poniżej pewnego poziomu, to zacznie się pojawiać alkoholowy zespół abstynencyjny. Mówiłem o tym w pierwszym odcinku. Jest to szybkie bicie serca, uczucie zwiększonej potliwości, suchość w ustach, mogą być zaburzenia akomodacji, mogą być halucynacje. One są bardzo żywe, takie bardzo, bardzo można powiedzieć widowiskowe. No i może dojść do ataku, jak najbardziej do ataku padaczkowego. Takiego człowieka, żeby nic mu się nie stało, powinniśmy umieścić na oddziale detoksykacji. Oddziały detoksykacji mieszczą się w ramach szpitali psychiatrycznych i tam na oddziale detoksykacji taki człowiek dostaje kroplówki, dostaje leki, jest pod opieką zespołu psychiatrycznego, bardzo często wymaga unieruchomienia. Dlaczego? Dlatego, ponieważ te halucynacje, których doznaje człowiek będący właśnie w takim alkoholowym zespole abstynencyjnym, są niezwykle żywe. Ja pamiętam, kiedyś byłem w pokoju pacjenta, w takiej izolacji, w której on doznawał takich halucynacji. On twierdził, że gdzieś tam się na dachach otaczających szpital budynków czają ludzie, którzy rzucają w niego siekierami. Proszę mi wierzyć, naprawdę on się od tych siekier, że tak powiem, starał lecących tam w jego wyobraźni uchylać w tak naprawdę, naprawdę realistyczny sposób, jakby mało który aktor by coś takiego potrafił zrobić, więc takie bardzo żywe, bardzo żywe halucynacje. One nie świadczą, nie wiem, o jakimś tam ataku schizofrenii czy psychozy, one są typowe dla alkoholowego zespołu abstynencyjnego. Takiego człowieka trzeba niestety zabezpieczyć pasami bezpieczeństwa.
Wtedy kontroluje się, trzeba przychodzić co 15 minut do takiego pacjenta. Co 4 godziny lekarz musi przedłużać takie unieruchomienie i dopiero kiedy pacjent jest już w pełni bezpieczny, można go z tych pasów zwolnić, ponieważ w przeciwnym razie on na przykład mógłby, nie wiem, wyskoczyć przez okno. Tak? Takie sytuacje się zdarzają. Niektóre samobójstwa, one tak naprawdę są spowodowane bardzo żywymi halucynacjami u alkoholików, którzy przerwali ciąg i którzy po prostu bojąc się, widząc coś, czego nie ma, wyskoczyli przez okno. Tak więc detoksykacja. Tak? Po pobycie na takim oddziale zazwyczaj taki pacjent jest już będąc trzeźwym, tak? Będąc zaopatrzonym w leki, o lekach będę mówił kiedy indziej, on idzie na oddział odwykowy. Na takim oddziale odwykowym pacjent powinien przebywać 56 dni. To są oddziały będące oddziałami, częściami szpitali, na przykład w województwie świętokrzyskim jest to bardzo dobry oddział 12 w Świętokrzyskim Centrum Psychiatrii w Morawicy. Takie oddziały są w różnych szpitalach w Warszawie, w Instytucie Psychiatrii i Neurologii i tam odbywa się terapia w postaci terapii indywidualnej, w postaci terapii grupowej. Ona bardzo często oparta jest na tak zwanej teorii 12 kroków, czyli co robić, żeby od tego alkoholizmu odchodzić. Tak? Pacjentom tam się tłumaczy, najpierw pokazuje im się w jakiś sposób, że są uzależnieni. Pamiętam kiedyś miałem taką sytuację, kiedy przyszła do mnie żona pacjenta, który był uzależniony od alkoholu. On leżał w szpitalu psychiatrycznym, pierwszy raz był w szpitalu psychiatrycznym i kiedy przyszła, w pewnym momencie oni zaczęli się tak ze sobą spierać. Otóż żona stwierdziła, że mąż pił 3 tygodnie, on na to się bronił, że pił tylko 2 tygodnie. I tak się, że tak powiem, przepychali, tak jakby to miało jakieś znaczenie, czy on pił 3 tygodnie, czy on pił 2 tygodnie. Pamiętam, że ja powiedziałem mu, proszę pana, ustalmy pewne fakty, mówię do niego. Znajduje się pan na terenie szpitala psychiatrycznego, zwanego potocznie domem wariatów, prawda? Zgadza się pan ze mną? No to on potaknął, zgodził się ze mną, więc ja mu na to mówię, jest pan w piżamie. A ja tu też jestem, podobnie jak pan, no ale ja jestem w fartuchu, ponieważ jestem lekarzem, a pan jest pacjentem, tak? Innymi słowy, jest pan w piżamie w domu wariatów, tak? I znalazł się pan tutaj dlatego, że pił pan alkohol. To czy pan naprawdę uważa, że nie ma pan problemu z alkoholem, tak? Skoro jest pan w domu wariatów w piżamie? No i wtedy faktycznie do tego pacjenta dotarło to, że chyba rzeczywiście coś jest z nim nie tak, tak? Tak więc na początek trzeba tym ludziom po prostu pokazać, że są uzależnieni. Jak oni już zrozumieją, że są uzależnieni, pokazujemy im straty, jakie ponieśli. Najczęściej są to straty rodzinne, są to straty zawodowe, straty finansowe. Kiedy wreszcie to do nich dotrze, no to już się zaczyna taki etap, gdzie ktoś rzeczywiście, okej, no to prawda, alkohol mi niszczy życie, niszczy mi zdrowie, spróbuję nie pić, tak? I no, przez te 2 miesiące tacy ludzie oczywiście nie piją, oni tam dostają leki, Leki antydepresyjne, stabilizatory nastroju, czasami kroplówki. No, te leki mają pomóc im, te rozmowy z psychologami, z terapeutami uzależnień mają im pomóc w tym wytrwać. Po mniej więcej właśnie 60 dniach opuszcza się taki oddział, no ale pacjent wtedy nie idzie, że tak powiem, w niebyt, tak? Jest wskazanym, żeby jeżeli wymagane jest leczenie, jeżeli on na przykład nie pijąc ma stany depresyjne, no to jest wymaganym, żeby on brał leki antydepresyjne, jeżeli nie pijąc jest jakiś agresywny, tak, czy pobudzony, no to jest wskazanym, żeby brał leki uspokajające, stabilizatory nastroju. Jakby w miejsce tego alkoholu dostarcza mu się inne substancje, ale już takie, które my kontrolujemy, które nie zakłócają jego funkcjonowania i on jest mu łatwiej. Tak? Czyli taki pacjent jest później prowadzony w ambulatorium, w poradni zdrowia psychicznego. No, bywa, że po jakimś czasie przestaje brać leki, nie musi, no ale wtedy chodzi do terapeuty, terapeuty uzależnień i jest to taka mobilizacja dla niego, jest mu na pewno łatwiej. Tak? Ale oprócz tego, że pacjent może korzystać z usług profesjonalistów, to może korzystać ze wsparcia innych trzeźwiejących, czy już alkoholików, którzy wytrzeźwieli, w tak zwanych klubach AA, tak? Czyli klubach anonimowych alkoholików. To jest coś bardzo cennego, bardzo dobrego, bardzo ważnego. Tam są ludzie, którzy dzielą się, że tak powiem, takich nowych oraz na starych, doświadczonych abstynentów. Ci doświadczeni abstynenci nazywani są sponsorami i łączy się w pary takich ludzi. Jeden sponsor może mieć nawet kilka takich osób. I to jest osoba, do której taki właśnie trzeźwiejący alkoholik może w każdej chwili zadzwonić, nawet w środku nocy, jeżeli ma ogromną, przemożną ochotę wypicia. Wtedy rozmowa, czy też czasami zawiezienie do szpitala, tak, na oddział odwykowy pomagają utrzymać tą trzeźwość. Co do tego, czy można pić trzeźwiejąc, czy nie można pić, są zdania podzielone. No, kanon jest taki, że nie należy pić alkoholu. Zresztą w tych miejscach, w których ludzie się gromadzą, bardzo często stosowane są takie na przykład zjazdy coroczne, gdzie człowiek, który przestał pić, w rocznicę tego picia przywozi tort i tam pali się świeczki. W zależności od tego, ile tam jest lat tego niepicia, to tych świeczek jest coraz więcej. Tak? Jest to taki mechanizm wzmacniania, no bo jak już ktoś na przykład, nie wiem, 10 lat nie pije, prawda, za kolejnym razem zawiezie tort i tam będzie 11 świeczek, no to raczej głupio mu jest tam, prawda, pojechać i powiedzieć, słuchajcie, no niestety złamałem się, wypiłem jedno piwo, tak? A dlatego tak jest ważnym, żeby nie pić, ponieważ bardzo często jest tak, że człowiek uzależniony od alkoholu, nawet w tej fazie trzeźwienia, on, jeżeli długo jest trzeźwy, to traci kontrolę nad piciem, tak? To jest coś, czego ludzie, którzy nie są uzależnieni, nie potrafią zrozumieć, ale alkoholik może, jak to się mówi, popłynąć, tak? Czyli nawet długi czas nie pijąc, kiedy się napije niewielkiej ilości alkoholu, może wpaść w ciąg. Ja miałem takiego pacjenta, który opowiada mi, młodego chłopaka, że on Po prostu wyszedł z oddziału i postanowił wypić jedną małpkę. Był absolutnie przekonany, że więcej nie wypije. To miało być takie jego symboliczne pożegnanie się z tym alkoholem. No i potem obudził się, nie wiem, tam w krzakach bodajże, czy w jakimś tam rowie, po kilku dniach dopiero, tak? Urwał mu się film, po prostu nie kontrolował tego. Trudno nam sobie taką sytuację wyobrazić, no ale tak jak mówię, no, mózg człowieka uzależnionego od alkoholu to nie jest nasz mózg, tak? Wreszcie na koniec kwestie farmakologiczne, tak? Tym kwestiom poświęcę osobny odcinek. Będę mówił o lekach, jakie stosujemy w leczeniu uzależnień od alkoholu. Cały odcinek poświęcę tej tematyce. No ktoś powie, dobrze, no, prawda, piłem alkohol, substancja psychoaktywna, uzależniłem się, a teraz zamieniam to na leki. No tak, ale lek to nie jest alkohol, tak? Alkohol niszczy organizm, niszczy mózg, tak? Niszczy wątrobę. Leki tak są dobrane, żeby tego nie robić, tak? Wręcz odwrotnie, tak? Wiele leków działa korzystnie na ośrodkowy układ nerwowy, tak? Poza tym lek ma nie uzależniać. Jeżeli musimy przerwać takie leczenie, no to przerywamy je i to nie jest tak, że pacjent od razu, prawda, wpada w jakiś zespół abstynencyjny. Jeżeli lek jest właściwie dobrany, lek tak nie działa. No i wreszcie lek jest legalny, tak? Przecież możemy brać leki i możemy jeździć samochodem, tak? To nikt nam nie broni, nikt nas nie ukarze za to, że na przykład, nie wiem, mamy depakinę czy jakiś prawda, inny tego typu lek w swoim krwiobiegu. Tak więc z całą pewnością możemy zastąpić w sposób korzystny alkohol lekiem, ale o tym już będę mówił kiedyś tam w przyszłości w odcinku poświęconym tak stricte farmakologii. Bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że to pomoże, co tutaj powiedziałem, rodzinom osób uzależnionych, być może osobom uzależnionym. Bardzo często rodziny, żony, czy mężowie, czy dzieci, czy rodzice osób uzależnionych są współuzależnione. Tak? Takie osoby też musimy poddawać terapii, czasami nawet i farmakoterapii, by mogły w skuteczny sposób przeciwstawić się temu alkoholizmowi swoich bliskich. Tak? Bardzo dziękuję. Proszę tradycyjnie o subskrypcję, o komentarze, o lajki i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Pozdrawiam.